Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Choć za oknem jeszcze zima i śnieg, my dziś sobie wysiejemy pelargonie rabatowe. W ostatnim czasie kupiłam trzy różne paczki z pelargoniami rabatowymi. Pelargonia rabatowa salmon, czyli o kolorze łososiowym, którą miałam już w zeszłym roku. Na paczce jest napisane, że jest 12 sztuk tej odmiany. Kupiłam też taką różową odmianę, taką fuksjowo-różową. Tej odmiany jeszcze nie miałam, ale mi się spodobała i postanowiłam ją kupić. Oczywiście kupiłam też dwie paczuszki, ale najwidoczniej nie tylko mi się spodobała, ale też komuś z domowników. Trzecie opakowanie, które kupiłam, to taka mieszanka pelargonii rabatowej i w tej paczuszce jest 50 sztuk. I posiać na próbę i zobaczyć, jakie kolory nam wyjdą. Myślałam, że wykorzystam je na balkonie. Do wysiewu pelargonii przyda nam się ziemia do wysiewu, perlit ogrodniczy, żeby troszkę rozluźnić jeszcze ziemię do wysiewu. Chociaż niektórzy twierdzą, że nie ma takiej potrzeby i konieczności. Tutaj mam wodę do zwilżenia naszej ziemi. Mam tutaj nasze paletki. W takiej dużej paletce mam 60 komórek, czyli 60 nasionek wysieję i będę chciała stworzyć 60 sadzonek. Pod tymi komórkami mam właśnie taką tackę, którą będzie można nawadniać od dołu. Pod tą tacką mam jeszcze taką skrzynkę na warzywa, owoce, która będzie mi pomagać w bezpiecznym przenoszeniu moich sadzonek. Druga opcja wysiewania na przykład mniejszej ilości pelargonii, jeżeli ktoś nie potrzebuje tak dużo, to jak kupujemy czasami wiosną bratki w takich multidoniczkach, ja je zostawiam, oczyszczam częściowo i jeszcze przez kilka lat można je wykorzystać do własnych wysiewów. I tutaj też mam taką tackę po jakichś spożywczych artykułach, która będzie służyć mi do nawadniania. Pelargonia, szczególnie po wysiewie, potrzebują ciepłych warunków. Będę je stawiać na parapecie okiennym, równo z szybą, czyli podniosę troszkę poziom za pomocą styropianu.
Oraz będą potrzebować jakieś kopułki przezroczyste. Miałam takie plastikowe kopułki, chyba zostawiłam je na działce, więc początkowo jakąś folią je okryję, a gdy będę na działce, to po prostu zmienię na te docelowe kopułki. A teraz przejdziemy do mieszania ziemi. Założyłam właśnie rękawiczki i tu do swojej takiej kuwetki na ziemię wysypuję znaczną część ziemi do wysiewu, którą niedawno zakupiłam. Jest świeża, ciepła, nieprzemarznięta, nieprzemoczona, leciutka, widać w niej też włókna kokosowe. I do takiej ziemi nasypę też odrobinę perlitu ogrodowego. Myślę, że jakieś dwie garście i wymieszam i wystarczy. Bo ziemia jest i tak dość taka lekka, przepuszczalna. Dolewam do ziemi z perlitem wodę, żeby nasze podłoże od początku było nawodnione. I znowu dobrze mieszam. Ziemia ma mieć taką konsystencję, że jesteśmy w stanie ją zgnieść, ulepić kulkę, ale za chwileczkę jesteśmy w stanie ją łatwo rozkruszyć. Ziemię mam już przygotowaną, teraz tą gotową mieszanką wypełnię wszystkie moje komórki. Wypełniłam wszystkie komórki ziemią. Jeszcze w niektórych miejscach trochę podociskam, nie za mocno, żeby ta ziemia nie była przecież zbita, przecież zależy nam, żeby nasionka łatwo kiełkowały, ale szczególnie te zewnętrzne komórki. Troszkę trudniej je wypełnia się ziemią, więc jeszcze tam spróbuję troszkę jej dołożyć. I przyszedł czas na najmilszą czynność, czyli wysiewanie nasionek. Wewnątrz jest jeszcze wewnętrzna torebka. Jest znacznik też z tej firmy, więc od razu zaznaczamy sobie, jaka to odmiana.
Na rękę wysypuję swoje nasionka. Sprawdzimy za chwileczkę, ile było w takiej torebeczce. I po jednym nasionku w środek sobie wkładamy. Te nasionka są otoczkowane, więc jest jej lepiej widać. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 nasionek, czyli było więcej niż napisali. Napisali, że 12, a w tym opakowaniu było 16. Dołożę jeszcze z drugiego opakowania. Dołożę jeszcze kilka nasionek z drugiego opakowania. Tak jak w tej pierwszym są one otoczkowane i w drugiej paczce jest 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 nasionek, także też więcej niż napisano na opakowaniu. Może jeszcze jeden rządek tej łososiowej odmiany. Myślałam o połączeniu tej łososiowej odmiany z fioletowym heliotropem peruwiańskim. Wydaje mi się, że kolorystycznie wyglądałyby dość dobrze, ale muszę jeszcze zastanowić się, czy ich warunki później uprawy pozwalają na to. Czyli mam 4 rządki po 6 nasionek, czyli 24 nasionka. Jest napisane, że wysiewamy je na głębokość pół centymetra i siewki pojawiają się po 14 dniach, więc delikatnie kredką zagłębię nasionka i delikatnie przysypię ziemię. A teraz przyszedł czas na tą drugą odmianę, różową. I też wkładam znacznik, kredką sobie zaznaczyłam, od których komórek zacząć wysiew.
I widzę, że te nasionka też są otoczkowane. Zobaczymy. Tamte były żółte, te są z kolei zielone. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Też 14 nasionek, czyli więcej niż przypuszczaliśmy. Więc patrzyłam jeszcze w tym drugim opakowaniu, że było ich 19, ale nie mogę ich teraz znaleźć. I tak jak we wcześniejszym etapie, tak samo tutaj jedno nasionko ląduje do jednej komórki. I tak jak w przypadku tamtej pelargonii, nasionka różowej delikatnie na pół centymetra zagłębiam w ziemi. A teraz przyszedł czas na mieszankę pelargonii rabatowej. I też zaznaczam sobie, od którego miejsca wysiewam tą pelargonię. Sprawdzam nasionka. I tutaj mam i nasionka żółte, i zielone, więc pewnie są i łososiowe, i różowe. Na opakowaniu widać już też takie lekko fioletowe, białe, też czerwone, więc posieję troszkę takich, troszkę takich. Tak samo jak wcześniej wkładam nasionka na środku każdej komórki na ziemi. I tak samo jak w przypadku dwóch poprzednich odmian, delikatnie nasionka zagłębiam w ziemi, pokrywając je półcentymetrową warstwą ziemi. Moja ziemia wprawdzie była już nawilżona, ale jeszcze delikatnie z góry zwilżę ją wodą. Mam taki mały opryskiwacz. Ma bardzo taki delikatny strumień wody, więc nawet jak małe nasionka podlewamy, to te nasionka nie zagłębią nam się mocno w ziemię. To jest taki opryskiwacz jak do perfum. Za chwileczkę pokażę Wam, jak odłożę te moje siewki pelargonii, które je dopiero urosną, na parapet. To właśnie moja styropianowa podkładka na parapet, która wyrówna nam poziom równo z szybą naszych siewek, później sadzonek. I w ten oto sposób kładę moją skrzyneczkę z pelargoniami na takim styropianie.
I tak jak mówię, do tych paletek były takie kopułki plastikowe, które utrzymywały wilgotność, która jest szczególnie ważna przy kiełkowaniu nasionek. W tym momencie ich nie mam, dlatego zakryję je takimi pociętymi reklamówkami, które również spełnią to zadanie. Możemy też wykorzystać na przykład folię bąbelkową po jakichś produktach, które kupiliśmy. Tak samo styropian jest po jakimś małym AGD. Druga reklamówka. I co jakiś czas sprawdzamy, czy nasze siewki są wilgotne. Jeśli nie, skraplamy delikatnie wodą. Czekamy na liście właściwe i wtedy już zdejmiemy foliowe nakładki z naszych pelargonii. Za dziś dziękuję Państwu serdecznie i do zobaczenia.